Wydawnictwo sto dziesięć procent przedstawia Agnieszka Peszek. Trzykąt. Czytają Paulina Holtz i Filip Kosior. Nagranie Pika Voice Audiobooki. Gdybym miała zrobić ranking miejsc, których nie znoszę, zdecydowanie na pierwszym miejscu uplasowałby się szpital. Ten jego charakterystyczny zapach, sterylność, bezosobowość, jakby każda próba nadania mu jakiejś twarzy, okazania życzliwości zalewana była dużą ilością chloru i wypalana w zarodku. Nienawidzę go za szepty, które tylko potęgują niewiedzę i niepewność. Ale chyba to, co najbardziej mnie denerwuje, to brak empatii, informowanie pacjentów o diagnozach w sposób okropny, wręcz nieludzki. Unikam jak ognia przebywania w takich miejscach. Nigdy z własnej woli nie chodzę do lekarzy. Nie pcham się do szpitali. Niestety życie postanowiło kolejny raz mnie przetestować, dopieprzyć, jakby dotychczas za rzadko pokazywało mi środkowy palec. Od jakiegoś czasu bolało mnie całe ciało, ale jak to ja, nikomu nic nie powiedziałam. Zresztą komu? Gabrysi i Wioli nie chciałam stresować. One za każdym razem bardzo biorą to wszystko do siebie. Ta ich troska czasami mnie przeraża, choć wiem, że nie jest podszyta złymi intencjami. Lekarza pierwszego kontaktu, do którego podobno powinnam była się wybrać, nie odwiedziłam, bo człowiek w kitlu równa się wróg. Więc czekałam, aż samo przejdzie, sporadycznie wspomagając się tabletkami przeciwbólowymi, gdy mnie wręcz paraliżowało z bólu, bo leków unikam, podobnie jak białego personelu. Aż przyszedł dzień, gdy moje ciało odmówiło posłuszeństwa. Ręce i nogi przestały reagować na impulsy wysyłane przez mózg. Moja kontrola nad nimi została ograniczona do minimum. Ostatkiem sił podniosłam telefon z nocnej szafki, wybrałam numer do Gabi i włączyłam tryb głośno mówiący.